Jestem z Nynusiem na rybach. Mamy taką tajną miejscówkę, że nikt o niej nie wie. Nawet ryby o niej nie wiedzą. Ale najważniejsze, żeby straż wędkarska nas nie znalazła, bo Nynuś nie ma karty. <laughs> Przyszliśmy zapolować na rzeczne potwory. O, patrzcie, jaka piękna miejscówka. Ale jakbyśmy czegoś, czegoś, jeśli byśmy nic nie złapali, to, to mam ręcznik i mydło, więc nie ma się czym przejmować. Nynuś jest gdzieś w dole rzeki, gdzieś tutaj. Ciężko go zauważyć, bo, bo jest w kamuflażu ubrany. No. Ma sobie wyprać B G S-y, a jak skończy, to będzie właził do wody, by naganiać mi te, te rzeczne potwory. Patrzcie, jaka piękna miejscówka. Wszystko tajne przez poufne. O kurczę. Zauważyliście ten most? Jakby co, to nas tutaj nie ma i nas nie szukajcie. Tyle.